Teraz to ja rozumiem. O, biją tam.
No.
Z tej góry tutaj! To z tej góry.
Tam dalej, za górą.
Właśnie prawej.
Za górą.
No, gdzieś tam. Idziemy wzdłuż tutaj. Ja idę wzdłuż.
Ja się porozglądam tutaj.
To się rozglądajcie, a ja wzdłuż tego lasu tak spróbuję się przejść kawałek.
Jest kontakt. Od
Gdzie?
Gdzie?
starego w stronę Kabanino biegnie typ.
No nie pieprz. Ale on gdzieś jak biegnie?
Tak jakby wzdłuż tej głównej drogi.
Widzę, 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 widzę. Widzę go, widzę go.
Poniżej.
Aha.
Już go zgubiłem.
Ale daleko jest.
No, daleko już wybiegł z miasta.
Biegnie dalej, widzę go.
O kurwa, tam polem żółtym.
Koleś... Tak, koleś ma tego, no. Hajka, nie hajka PSP, tylko wiecie, tego z helikopteru. Ma plecak.
Kojota, Kojota.
Tak, Hunter backpacka ma.
A, to nie.
Jakąś broń ma jeszcze. On jest po lewej stronie, jak są te...
Smerż Westa, tak?
Ty, drugi leci za nim.
Tak, smash.
Drugi?
Rzeczywiście, tak, drugi.
W którym oni miejscu są? Tamtym...
Oni chyba jakby na wyresznik teraz będą zasuwać, jeżeli przebiegną drogę.
Do tego takiego lasu, taki jakby jesienny kolor.
Tam jest ten, jak on się nazywa? Distant w tym lasku.
Aha. Mniej więcej kojarzę. Tylko nie widzę ich.
Bo tam później wyżej jest ten, tam później wyżej jest wyreśnik.
Wy ich widzicie?
Nie.
Znikli mi z oczu teraz.
Ja nie.
Są w zagajniku.
Ja też nie widzę.
Rozglądam się za
To jest ten lasek nad Kabaniną taki, tak?
kabanino, nie widzę stąd.
Nie, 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 to jest zaraz przy wyjściu z miasta, tylko tutaj poniżej jest ta asfaltowa droga taka, nie na Kabaninę, tylko ta druga.
A tu w dół ta droga.
No tu jesteśmy, nie?
Tak, tak, tak. O, leżę, leżę.
I oni
Z tamtego lasku dostałem. Zginąłem.
Co ty gadasz?
Z tego lasku, o którym mówiliśmy, nie?
Tak, z tego pomarańczowego lasku dostałem.
O, sorry, napierdala do mnie.
Do mnie!
Dead.
To jak?
Kurwa.
Co wy gadacie?
Ale ja dostałem przez ten, w ogóle z chuj wie kąt, ja za murkiem leżałem.
Znowu jakieś cheatuchy może, kurwa.
Na pewno ma cheater. Ja jestem za trzema drzewami i koleś mnie widzi, nie?
No to jest dobre 600 metrów, jak nie więcej.
Ja w ogóle go nie widzę. W którym on jest lesie?
Ja jestem za trzema drzewami, koleś mnie widzi, nie?
Ja słyszę, jak on strzela. A w którym on lesie jest?
Aganesst, jak jest droga na Pogorewkę.
No.
Asfaltowa.
No.
Jest tam domek czekoladowy.
No, jest czekoladowy domek.
I za nim jest taki ten, za nim jest ten taki zagajnik z Dirstandem i oni
Z Deerstandem las?
Tak, tak, tak.
tam są gdzieś.
Aha. Widzę ich. Biegnie. Jeden typ biegnie przez pole do ciebie.
Ja żyję, ale ja mam będę.
Do tej chałupy biegnie jeden. Ale jaja. No tego to bym się nie spodziewał.
Kurwa, jestem teraz.
O, znowu bije.
Ja nie wiem, jak on mnie wypatrzył.
No ale od razu ja też dostałem, a daleko byłem od ciebie.
Ale to są cheaterzy. To są na 100% cheaterzy.
Ale do kogo on strzela, ty?
Do mnie, do mnie. To są na 100% cheaterzy, stary. Na 100%.
Do mnie strzela.
No,
To jest cheater, 100% cheater.
Weźcie się, wylogujcie, słuchajcie się gdzieś, wylogujcie się.
nie, nie da rady. Ja się wyloguję w tym miejscu, w którym jestem, no.
To jest cheater, ty bez kitu, nie? Jak on mnie widział w lesie w ogóle, ty?
No, on z Winchestera w ogóle walił.
O!
Albo z tego, albo z jak on się nazywa? Ten z SOD.
Nie, to był coś szybkiego. Chociaż nie, może być.
To jest zestwo. To do ciebie sypią, czy do kogo?
Nie wiem, nie wiem, ja już się wylogowuję. Możliwe, że do mnie walą, nie? Ja pierdolę.
Ja się... Ja to bym się nie vlogowywał, ale wiesz.
Ale on cię zabije.
Nie, co to za walka, nie? Ja leżałem za drzewem i za murkiem i dostałem.
Zabije cię czy tak, czy siak. No.
No co ty gadasz?
I najlepiej, że strzały padały za drzewem. Także on, mimo że był z tamtej strony, to tak jakby strzelał za moich pleców, nie?
No nie gadaj.
Aganesst. Ja siedziałem, leżałem za drzewem jednym, a przede mną były jeszcze trzy gęsto posadzone i koleś do mnie strzelał. I nie trafiał.
Widzę go.
Nie, wylogujcie się, bo to jest sens.
Naprawdę?
Gdzie ja kurwa jestem?
On już biegnie na mnie, on już mnie widzi, nie?
No, cały czas cię widział.